Witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj chciałabym Wam pokazać taki sweterek, który jest robiony w poprzek. Tutaj bardzo ładnie się układa. Tego typu sweterki są bardzo fajne, dlatego że one wyszczuplają sylwetkę, dlatego że pasy idą pionowo. A wiadomo, każdy wzór pionowy wyszczupla nam sylwetkę. Jest to sweterek robiony od tutaj, od tego miejsca. Dokładny opis, jak ten sweterek wykonać, możecie znaleźć na mojej stronie w w w kropka hand made ulki kropka com kropka p l i ukośnik na końcu. Link Wam podam stronki w opisie. Również podam Wam link do, konkretnie do e-booka, do tego sweterka. Jak widzicie, jest on wykonany w serek. Na zdjęciach widzicie, jak ładnie jest tutaj wszystko wykończone. Taki sam serek znajduje się z tyłu. I cóż o tym więcej sweterku.
Link do mojej strony, do, do mojego sklepu jest na dole w opisie. I taki sweterek dzisiaj chciałam, chciałam Wam zaprezentować. Jest tutaj, są tutaj bąbelki, jest ażur, tutaj jest ażur, jest robiony w serek. Serek jest z obydwu stron i na dekolcie, i na dekolcie, na, na przodzie, na dekolcie z przodu i na dekolcie z tyłu. Sweterek jest robiony w poprzek, także jak widzicie bardzo wyszczupla i bardzo zapraszam do, na moją stronę. Na stronie znajduje się również taki mini blog, na którym pokazuję różne rzeczy, które, które właśnie robię. Także też zapraszam do lektury.
Jest bardzo wygodny. Ja mam go takiego, tak zrobiony za pupę, także wygląda świetnie i zapraszam do mojego e-booka. Ewentualnie jak chcecie, to możecie robić sobie ze zdjęć. Dziękuję bardzo i do usłyszenia i zobaczenia w następnym moim filmiku.